Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat insulinooporności. Co to jest insulinooporność? Insulinooporność to stan zwiększonego oporu tkanek, a w szczególności wątroby, yy, mięśni i tkanki tłuszczowej na działanie insuliny, co prowadzi do podwyższonego jej stężenia we krwi. Jeśli chodzi o insulinooporność, to jest ona zależna od genów, od sposobu żywienia, stopnia i rodzaju otyłości, jaką mamy, oraz od poziomu aktywności fizycznej, czy w ogóle jest kontakt ze sportem, czy jest go brak. To wszystko ma wpływ na to, czy jest u nas zwiększone ryzyko. Insulinooporność to zaburzenie metaboliczne, które związane jest z wysokim ryzykiem rozwoju cukrzycy typu drugiego w przeciągu, przyjmuje się dziesięciu lat od zdiagnozowania. Jeśli chodzi o diagnostykę insulinooporności, wykorzystuje się badania glukozy oraz insuliny na czczo, a także oznaczenie ich stężenia po godzinie i po dwóch godzinach od wypicia roztworu glukozy. Gdy już mamy przeprowadzone badania, warto wybrać się do doświadczonego diabetologa lub do endokrynologa, który pomoże nam zdiagnozować to oraz pokazać, jakie są następne kroki w poprawie naszego stanu zdrowia. Jeśli chodzi o dietoterapię w insulinooporności, to warto stosować się do kilku podstawowych założeń zdrowego odżywiania, to znaczy spożywanie regularnie pełnowartościowych posiłków bogatych w warzywa, owoce, chude mięso oraz zdrowe źródła tłuszczu, ograniczenie cukrów prostych oraz tłuszczu pochodzenia zwierzęcego przy jednoczesnym zwiększeniu ilości pełnoziarnistych produktów zbożowych. Dieta powinna być, co jest najważniejsze, powinna być skrojona indywidualnie pod preferencje pacjenta. Warto w tym przypadku zgłosić się do dietetyka, który będzie wsparciem w zmianie nawyków żywieniowych. Zalecenia dietetyczne w przypadku insulinooporności no to na pewno będzie redukcja masy ciała, unikania podjadania pomiędzy posiłkami, wypijania napoi z kaloriami, czyli jakichś soków, słodzonych napoi. Połowa ta- Twojego talerza powinna być bogata w warzywa bądź owoce. Przyjmuje się, że to jest około czterysta gram e, warzyw i owoców na dzień. Jeśli chodzi o owoce, to staramy się spożywać je z produktami wysokobiałkowymi oraz e, bogatymi w zdrowe tłuszcze, co e, powoduje opóźnienie opróżnienia żołądka, co wydłuży czas trawienia i zapobiegnie szybkiemu wzrostowi stężenia glukozy i insuliny we krwi po posiłku. Zaleca się wybieranie produktów pełnoziarnistych. Trzeba zadbać o odpowiednią podaż białka w diecie, wybierać chude mięso oraz produkty mleczne. Zdrowe źródła tłuszczy. Zaleca się przede wszystkim oleje roślinne, olej rzepakowy, oliwę z oliwek, orzechy, nasiona, pestki oraz awokado. Ogranicz spożycie słodyczy i produktów zawierających w składzie cukier. Przechodzimy do tematu aktywności fizycznej. Warto zadbać o regularną aktywność fizyczną. Pomoże ona uzyskać odpowiednią masę ciała, zwiększyć wrażliwość tkanek na insulinę. Stanowi to po prostu e, ważny element profilaktyki rozwoju wielu chorób. Staraj się być aktywnym około trzydzieści minut dziennie plus e, treningi e, na siłowni. Warto ograniczyć spożycie alkoholu, wyrobów tytoniowych, e, znalezienie sobie sposobu na odreagowanie stresu i zadbanie o odpowiedni sen, czyli przyjmuje się tak około od siedmiu do dziewięciu godzin snu. Przed snem unikać źródeł światła niebieskiego. W tym odcinku to by było na tyle. Przybliżyliśmy sobie temat insulinooporności. Zapraszam Was na moje pozostałe social media, na Facebooka oraz Instagrama, gdzie będą pojawiały się treści o tematyce aktywności fizycznej oraz zdrowego trybu życia. Do zobaczenia w następnym odcinku.